Easy.
Ale ty jedziesz koło
No spoko.
a nie
No.
i później od
Spoko. No. No z której? Co? Co?
piątej
No.
o 10 kończę.
No.
Mam 5 godzin przerwy.
No i od której? Do której? W niedzielę. Dobra, spoko. To co? To co kanapki? Jak chcesz. No, jak ci się będzie chciało. Ty dawać tu do żarcia, panowie. Macie coś?
Do spania.
Kurwa.
Kimono trzeba przyjebać.
Co? No. Ty, ale ja nie mam w ogóle paska życia, nie? Znaczy żarcia.
Znajdź teamie.
Dobra, mam coś.
No, w kimono.